No cześć, cześć moi drodzy. Dzisiaj jest ostatni dzień mojej podróży do Mołdawii. Przyjechaliśmy z żoną do miasta Kiszyniów, to jest stolica Mołdawii. No i chcę nagrać filmik też o tym mieście. Jeden dzień będziemy tu i pojutrze już pojedziemy do Polski. Zobaczcie, jakie ogłoszenia <laughs> w Kiszyniowie. W Kiszyniowie nie tylko jest napisane, co oni robią, remont komputerów, ale i swoje zdjęcia <laughs> drukują. Nie wiem dlaczego tak, ale zobaczcie. Po prostu drukują swoje zdjęcie, żeby ludzie wiedzieli, kto z kim ma być kontakt, kto to taki jest i coś robi, jakieś usługi. W takim budynku wynajmowaliśmy mieszkanie. Oczywiście to jest stary domek, taki jeszcze radziecki. Z zewnątrz on jest nie bardzo piękny, ale w środku jest wszystko zrobione, remont i bardzo, bardzo ładnie. Ale w środku jest wszystko zrobione. Widać, że był zrobiony remont i wszystko tak zrobione z keramicznej płytki. I widać, że wszystko jest pięknie i ładnie zrobione. Tak wygląda sławny kiszyniowski supermarket. Ceny oczywiście są kosmiczne na wszystko. 10 razy więcej niż w Polsce. Zobaczcie mołdawskie cukierki. Tu jest taka fabryka, zakład, który robi, Bucurie nazywa się. I on robi właśnie mołdawskie sławne cukierki. Po prostu setki rodzajów, jakie chcecie. Nawet placinta jest, to co pokazywałem Państwu w poprzednim filmiku. Moja matka robiła placyndy, a tu też takie no nie, oczywiście, że nie domowe, a już takie przemysłowe placzynty.
Mołdawskie danie. Zobaczcie, jak sprzedają się mąka, różnego rodzaju krupy, pszeniczna, groch, kukurydziana, sól. <laughs> Zobaczcie, sól na wagę.
Orzeszki.
Orzeszki, fasola tam, zobaczcie. Wow. Sól 8 lej za kilogram.
Тачка.
Zobaczcie, jaki tu jest chleb. Też różnego rodzaju, taki i czarny, i biały, jaki chcecie, i żytni. Zobaczcie. Płyn otrubny, czyli z otrubiami.
Отруба.
Ale jest bardzo drogi. Po 9 złotych, przepraszam, po 9 lej. 14. 14,50. I to ty takiej wziąłaś?
Угу. Угу.
O Boże.
<laughs>
A co za cena? 20. A, to za kilogram.
Угу. Смотри, какой батон большой.
29.
Нарезной.
Wow.
По краям.
Tak dziwnie jest wszystko inaczej, nie takie jak w Polsce.
Ой, хлеб упал. Хлеб упал.
Zobaczcie, halwa, jak ona sprzeda się na wagę też. Halwa z kakao. W Polsce takiego nie ma. Zobaczcie, jakie tu cukierki. Też wszystko na wagę sprzedają się. Herbatniki też na wagę. Zobaczcie. Torty. O, mleko ukraińskie. Ukraińskie mleko. A to białoruskie. Sałuszkin to Białorusie. Mleko białoruskie. Boże, Boże, co w Mołdawii nie ma mleka? Jak to możliwe? A to zobaczcie, na wagę sprzedają się ryba. Różnego rodzaju ryba. Mrożona. Ryba, ryba, ryba. Zobaczcie. Nawet głowy rybne. Kilka. Widzicie?
Kapusta, wiśnia, zobaczcie, wiśnia, Boże. A to oblepicha. A to też nie wiem co. O, to co takiego? O, zobaczcie. Lody. Lody, lody, to mołdawskie lody. Wszystko Mołdowa robi, Mołdawia. A to Ukraina. Ukraina, Ukraina. A tu zobaczcie, polmlek. Nawet ja nie widziałem w Polsce takiego masła. 34 leja. A co to za masło? Polmlek. Ja nie widziałem takiego w Polsce. <laughs> Ale jest to bardzo drogo. Zobaczcie, leniwe pierogi mołdawskie. Brynza, mąka i jaja.
А нету на них цены?
To nie ma tu cen. A, tu 12, 15.
Давай.
Czy to jest data?
Да это. Давай посмотрим.
To właśnie mołdawskie masło. Dużo, dużo rodzajów. Różne mołdawskie masło. To nabiał. O, zobaczcie. Nawet jest polska jogobella. Jogobella. 9 lej kosztuje. Zobaczcie, w takich pakietach sprzeda się śmietana. Smentyna po mołdawsku. Śmietana to smentynę. Ale to jest ukraińska. A nie, to nie ukraińska, to jest mołdawska. Mołdawska. Jedyniec. Rajonul Jedyniec, Oraszul Kupciń. Miasto Kupciń. Śmietana jest. Ile ona kosztuje? 32 zł? A ta 12. Boże, co za ceny?
Это химическое.
Kefir Floreszty robię jogurt. Też jak typu kefir. Tu zachar, to z zacharem.
Я поняла, химия есть?
I z truskawką. I kefir też, zobaczcie, sprzeda się w takich też pakietach plastikowych. Też wyrobnictwo Mołdawii. Zobaczcie, ser. Mołdawski ser. Boże mój, 100, 130 lej za kilogram. Boże, Boże, dlaczego tak drogo?
Ale zobaczcie, ile ryby w Mołdawii sprzedają się. Sprzeda się. Zobaczcie, ile rodzajów. Jaką chcecie. Wędzona, stawrida, skumbria, sielodka. Taka też, zobaczcie, mrożona. A тут mięso, farsz. A to zobaczcie, dla borszczu jakaś, nie wiem,
Może to rosół?
to jakiś rosół. Jest napisane, że borszcz. Czyli dla borszczu taka, nie wiem, osnowa czy co. Zobaczcie, bryndza mołdawska też. <laughs> Niedrogo, 67 lei tylko. Mołdawska bryndza. Zobaczcie, jest mołdawskie mleko, a jest litewskie. <laughs> Z Litwy. Boże, o, Polmlek też. Polskie mleko. Polskie mleko. Też polskie mleko. O, rumuńskie. Zobaczcie, Braszów. Rumuńskie mleko też. Widzicie, dużo różnych towarów z najbliższych krajów, które sąsiadują z Mołdawią. Zobacz, litewskie, rumuńskie, a to mołdawskie. A to mołdawskie też mleko. Białoruskie, ukraińskie.
Ile kosztuje zaraz w Polsce ser?
O, polski ser.
20 lei.
Ile?
20 lei.
W Polsce taki kosztuje może 4, 4, 3,5, 4 złotych.
5. Ну вот покажи.
1 dolar. A tu ile?
Ну тоже получается $1.
Też, jeżeli po dolarom, to tak, a jeżeli po zarpłatą, to jest drogo.
20 лей. Можно взять?
No, bierz. Bierz. Jeżeli chcesz, to bierz. Zobaczcie, Braszów też. Dużo rumuńskich towarów. No, co dziwić się, jeżeli Rumunia blisko graniczy z Mołdawią. Zobaczcie, morska kapusta. Takiego nie zobaczycie w tym Białoruś. W Polsce takiego nie zobaczycie. Białoruś robi. <laughs> Ikra mintaja. Mintaj. Też Białoruś. O Boże.
Zobaczcie, jakie słonina. Po mołdawsku też słonina. To sało. <laughs> Też słonina. Zobaczcie, nawet nóżki świni sprzedają. Mołdawia też produkuje dużo różnych kiełbas. Nie wiem z jakiego mięsa, to na pewno z polskiego. Ale Tak, ale z brazylijskiego, ale też są tu zakłady, które produkują dużo, dużo różnych kiełbas.
Brazylijskiego.
Zobaczcie, one tak po prostu wieszą i leżą. Zobaczcie, takiego też nie spotkacie w Polsce. Morków korejska, po korejsku.
A czego nie ma w Polsce?
W Polsce? Nie widziałem żadnego razu. To morska marchewka taka ostra, czyli pikantna. Pieprz, sól, różnego rodzaju przyprawy i marchew. I bardzo smaczna też. To sprzedają się zwłaszcza w krajach Radzieckiego Związku. Bardzo lubimy takie, dlatego że Korea była blisko. Kiedyś Korejcy mieszkali tu i dużo różnych oni tak produkowali takie marchewki. Sos pikantny, a to z czego? Z bakłażany?
Tak.
O, ale tu jest ocet. Ty jesz ocet?
Czas od czasu.
Ocet, koriander. Nie wiem, jak chcesz. Ja bym ci nie polecał to jeść. Zobaczcie, bakłażany nawet też takie z ocetem. W Mołdawii dużo takich różnych sałatek. O, zobaczcie, to wszystko pikantne. Różnego rodzaju sałatki. Zobaczcie, z kapustą, z czym chcecie. O, zobaczcie. Papryka, kapusta, broccoli. Boże, Boże. Zobaczcie. Co tylko tu nie ma. Ale wiem, że Polacy też takie uwielbiają. Bo widziałem w Polsce dużo takich też podobnych różnych sałatek. Adżyka, adżyka pikantna. Zobaczcie, ogórki <laughs> w taki sposób sprzedają się. Kapusta też, no to w Polsce też jest, ale zobaczcie, jak tu sprzedają pomidory. A tu zobaczcie, arbuz. Boże, pikantny arbuz. Widzieliście kiedyś takie? <laughs> Czyli solony w ocecie. Jak to?
Jeszcze taka sałatka.
To widziałem już. Asorti. Też smaczna. Kiedyś jadłem taką. Zobaczcie. Co tu tylko nie ma. I wszystko jest z ocetem, a ja takie nie używam ocet. Zobaczcie, anchousy. To solone anchousy. Kiedyś, Boże, 56 lei. Kiedyś bardzo lubiliśmy taką. A to wędzona salaka. Też smaczna. Zobaczcie, ile ryby. Ile ryby, ile ryby. Zobaczcie, suszona taka jest do piwa. Albo prosta, po prostu amatorzy, którzy lubią taką rybkę. W Polsce takiego nie ma, nie wiedziałem. Piwo Kiszyneu. Robi się w Kiszyneu i jest Timișoariana, to rumuńskie. Zobaczcie, jakie sałatki, jak dekorują.
Эти, как naleśniki.
To naleśniki z wiśnią. Tak robią oni w taki sposób, zobaczcie. Takimi warstwami. Wiśnia, tam, nie wiem, halwa może, tam jeszcze coś. I tam ser, na pewno ser. A tu zobaczcie, to z makiem. A tu zobaczcie, z jajami, takie też wertuty, rolety mołdawskie. I zobaczcie, jak oni dekorują wszystko pięknie.
Od takiego już odwykłem w Polsce, zobaczcie. Co to takiego?
Zobaczcie, jak piesza alejka jest rozdolbana po prostu. To jakaś masakra. Takie są śmieczniki w Kiszyniowie. Też sugerują śmieci, nie wiem jak dokładnie, ale coś widać, że sugerują. Oczywiście, że papieru ja nie widzę, tylko plastik. A to nie wiem co biło albo co. Rzadko kiedy spotykasz w Kiszyniowie takie alejki z kostki zrobione. Bardzo rzadko. A tu widać, że zrobili. Wcale widać tylko to. Taka jest droga, rozbita, niezadbana.
W Kiszyniowie znajduje się dużo różnych parków. Na mapie nawet widziałem, że są ich kilka. Dendropark, zoo tam jakieś w zooparku i jeszcze kilka takich dużych, dużych, nie wiem, na pewno na pół miasta.
A teraz, drodzy moi Polacy, wspomnijcie, jakie są w Polsce rondo. I teraz zobaczcie, jak on wygląda w Kiszyniowie. Jak wam to rondo?
Pięknie.
I porównajcie ze swoimi polskimi. Wiele takich budynków jeszcze radzieckich, niezadbanych, czyli niemieszkalnych, niestosowanych do czegoś, do jakiejś sprzedaży albo jeszcze coś. Oni po prostu stoją tak. Oj, i napomina Związek Radziecki. A teraz zobaczcie, jak w Kiszyniowie wygląda światofor. Zobaczcie, jak on. Tu jest taki przewód. I po prostu stoi tu po środku ulicy i naprawiony jest, nie wiem w jakim kierunku. Niby to nie jest stolica Mołdawii, a nie wiem, jakaś wieś gdzieś w Azji z truszczobami takimi. Za to można spotykać takie ludzi. Przywozią i sprzedają swoje własne. Piwo sprzedają w takich beczkach. Zobaczcie, jak idzie nadbudowa. Boże, jakieś truszczoby Egiptu albo coś takiego, albo Indii. Po prostu jakiś koszmar. I zobaczcie, jak wszystko jest niezadbane. Za to zobaczcie, jaka jest piękno. Ale bomży bezdomni śpią wszędzie. Popatrzcie na to. I tu też opony. <laughs> A tu w ogóle po prostu leżał sobie, ktoś wyrzucił.
Popatrzcie, no co to takiego, no co, nie można to zrobić. Wszędzie napisane dwoma językami, rosyjskim i rumuńskim. Zobaczcie, na parterzach prawie wszędzie są kratki na oknach. Wszędzie. Co to znaczy? To znaczy, że niebezpiecznie żyć w tym kraju, niestety. I tak to wygląda, zobaczcie, kałuży, kaluży. Bardzo zaniedbane miasto. Miasto, w którym nie chce się żyć. W Kiszyniowie takoż dużo psów, widzicie, ale uszy są czipowane. Czyli to znaczy, że oni są kastrowane i po prostu wypuszczone na wolę. Zobaczcie, alejka dla piechoty. I zobaczcie, jak ona wygląda. Kurde, no co to takiego? No jak to możliwe? Centrum miasta, centrum stolicy Mołdawii. No co to takiego, zobaczcie. Jak po wojnie. Też kiedyś zaczęli budować coś, jakieś targowe centrum i tak on i stoi tu już 10 lat. Choć park zrobili nowoczesnym takim.
Ой, мамочка. У тебя паштет, а у меня бобер. Знаешь, почему паштет? Понятно.
Życie to jest sport. Przeżyj życie dobrze i dostojnie. Po środku parku cieknie taki żywiec zdrój. Tu cieknie, zobaczcie, woda, nie wiem co to za woda. Wrodzie normalnie. Kilka pomników takich jeszcze radzieckich. Boże, Boże, niby to trafiliśmy do Związku Radzieckiego. Wszystko takie jest stare, niezaniedbane. No co to za stolica? Ludzie lubią po prostu tak stać i pojeść. <laughs> Kiedyś ktoś powiedział, że Kiszyniów jest najbiedniejsza i najnieprzyjemniejsza stolica Europy, czyli najbiedniejsza i najzaniedbaniejsza. Zobaczcie, nawet jakiś prywatny sklep, a wokół niego zobaczcie, no co, nie można to kostkę zrobić normalnie. Zobaczcie, jakie śmieczniki. Zobaczcie, jakie balkony. Zobaczcie, jak ułożona jest płytka, kostka ta. <laughs> Co to takiego? <laughs> Tu jest prosto wszystko, a tu tak nakidali. Zobaczcie, po prostu po środku ulicy jest rozdolbane wszystko i na pewno kiedyś wyryli jakąś jamę, coś tam remontowali i po prostu tak zakidali i zostawili i nic nie zrobili, nic w ogóle. Jak to możliwe? Tylko popatrzcie na to. Wszystko jest rozbite. I taki sowiecki budynek.
Может, тут сократить, чи вот тут вот.
Ale zobaczcie, co znalazłem. Nawet nie oczekiwałem takiego znaleźć <laughs> w Mołdawii. Solidarność. Polska. To na pewno jeszcze za czasów radzieckich. Boże, Lech Wałęsa. <laughs> Zobaczcie, jedna z centralnych ulic Kiszyniowa. I zobaczcie, co tu się dzieje. Jak jest brudno, jak jest wszystko zaniedbane, niezrobione. Ja nie rozumiem w ogóle, jak to możliwe, żeby nic nie robić co rok i nic nie robić. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Jak to możliwe? Popatrzcie, jaka jest ławeczka jeszcze sowiecka. I zobaczcie, tyle śmieci. Boże, gdzie trafiliśmy? Popatrzcie, jeszcze jeden bezdomny pies. I opony. Opony, wszędzie opony. <laughs> I popatrzcie, jaki jest chaos. Maszyny, samochody po prostu wszędzie, wszędzie. To jakiś koszmar po prostu.
Swoimi filmikami może robię takie wrażenie, że w Mołdawii jest wszystko źle, ale nie wszystko. <laughs> Woda w Mołdawii jest bardzo, bardzo smaczna i bardzo, bardzo dobra. Góra Kainarului, ja bardzo lubię tę wodę. Kiedyś pamiętam, kiedyś kupowałem właśnie z tym, bo jest takie miasto Floreszty i tam góra Kainarului, ta woda właśnie robi się, słuchajcie, na smak ona jest taka smaczna, smaczna, miękka, miękka i smaczna. I zobaczcie, też kupiliśmy taką warnica, też bardzo taka sławna woda, która produkuje się w Mołdawii, właśnie w Mołdawii i wyłącznie w Mołdawii. No i też Kahul to Gagauzja, to stolica Gagauzji, autonomna republika taka. Też taka woda, jeszcze nie próbowałem, ale też na pewno smaczna. I tak więc <laughs> co, a woda w Mołdawii jest bardzo, bardzo dobra, smaczna, zwłaszcza że napotykasz, ciągle spotykasz w Mołdawii, kiedy jedziesz gdzieś po drogam, źródła, różnego rodzaju źródła. Po Rumunii, kiedy jechałem, też było dużo, dużo różnych źródeł. I tu w Mołdawii też, po prostu na każdym kroku. Spod ziemi cieknie takie źródło i bardzo smaczna, miękka woda jest.